Jest to cykliczna już impreza, jest to drugi Dzień Praw, Miejski Dzień Praw Zwierząt, który organizowany jest przez Publiczną Szkołę Podstawową numer jeden, jak co roku, i przez Stowarzyszenie Przyjaciół Zwierząt Futrzak, nasze stalowowolskie, przy współpracy Muzeum Regionalnego. Jest to impreza, która ma na celu edukację dzieci, młodzieży i dorosłych również, że zwierzę nie jest rzeczą. Mówimy o tym, ponieważ zbliżają się wakacje, więc tym bardziej mówimy o tym, że zwierzę bierzemy na całe jego życie. Mówimy o tym przede wszystkim dzieciom, bo bardzo często jest tak, że to dzieci proszą rodziców i ten piesek czy kotek staje się w pewnym momencie zabawką, którą się wyrzuca po prostu w pewnym sensie do kosza. W mieście nie ma schroniska, więc no też walczymy o to, żeby tych bezdomnych zwierząt nie było. Mówimy o tym już drugi raz. W tamtym roku była pierwsza taka impreza związana z konkursem dotyczącym sprzątania po pieskach. Dzisiaj jest impreza związana z czipowaniem psów, które jest przez miasto prowadzone bezpłatnie. No i właściwie to chcemy to połączyć, taki cel edukacyjny z rozrywkowym, czyli są warsztaty plastyczne dla dzieci, jest malowanie twarzy, są zabawki ekologiczne dla psów, które będziemy uczyć wykonywać. Są gry i zabawy praktycznie dla całej rodziny.
Czy kilka słów na temat konkursu? Czy dużo było prac i
Prac było w sumie trzydzieści osiem, z tym, że technika była dowolna, czyli tutaj można było poszaleć. I są to prace w formie plakatów związane właśnie z czipowaniem zwierząt, zachęcające do czipowania, do czipowania psów.
a czy ten plakat, który wygra, będzie w jakiś, w jakiś sposób wykorzystywany?
Bardzo byśmy chciały, ponieważ jest bardzo oryginalny, jest taki prosty, a jednocześnie taki bardzo wyrazisty w, w przekazie. Jest to taka forma bardzo graficzna i gdyby się udało rzeczywiście go rozpowszechnić, to myślę, że byłoby bardzo fajnie i, i dla małego autora, młodego.
Stowarzyszenie Przyjaciół Zwierząt Futrzak działa już drugi rok. Zaczyna nam już, za niedługo będziemy mieli pełną rocznicę. To już jest nasza druga impreza, jeżeli chodzi o Miejski Dzień Praw Zwierząt. Jest ona ukoronowaniem całego roku naszej pracy, pracy edukacyjnej z dziećmi, pracy w przedszkolach, pracy w szkołach. To jest również praca na co dzień wolontariuszy, którzy opiekują się zwierzętami, osób, które przygarniają zwierzęta bezdomne do, jako tymczasowe miejsca pobytu. To również jest praca nas wszystkich, którzy opiekują się i dokarmiają bezdomne zwierzęta. To nie tylko ten dzisiejszy dzień, ale cały rok daje nam dużo satysfakcji, chociaż oczywiście coraz więcej jest pracy i coraz większe są wymagania, jeżeli chodzi i o ludzi, jak i również przede wszystkim o zwierzęta. Staramy się jak najbardziej pomóc zarówno Urzędowi Miasta, który ma program zwalczania bezdomności, a przede wszystkim bezdomnym zwierzętom. Stąd też nasze działania, adopcje, dokarmianie zwierząt i, i całe to działanie. A dzisiaj spotykam się, aby to wszystko sobie podsumować, a przede wszystkim spotykam się po to, żeby dzieci miały tą satysfakcję, że cały rok pracując, opiekując się bezdomnymi zwierzętami, tworząc budki dla kotów, czy dokarmiając bezdomne psy, dzisiaj, aby mogły sobie poświętować, aby to był ich dzień, gdzie dostają nagrody, gdzie są zadowolone i szczęśliwe, że ta całoroczna ich praca przynosi efekty i nagrody.
Jeszcze bym zapytała, jak dużo zwierząt udało się adoptować dzięki Futrzakowi i czy w tym momencie jest dużo takich zwierząt do wzięcia?
Do adopcji zawsze jest dużo zwierząt i codziennie, nawet dzisiaj było parę telefonów. Czasami się zdarza, że są to zwierzęta, które należą do kogoś i takie mamy też sygnały, natomiast czy uciekły, czy na cały dzień są one puszczane na, na podwórko, a dopiero wieczorem zgarniane do domu. To jest najgorsza rzecz, bo tak naprawdę bardzo dużo pracy w to wkładamy, a okazuje się, że dany pies ma właściciela. Natomiast do adopcji mamy mnóstwo zwierząt, zarówno psy, koty. Polecam gazetkę, w której są zdjęcia zwierząt aktualnie przeznaczonych do adopcji. Są to zarówno małe zwierzęta, czy psy, czy koty, jak i również bardzo duże psy, z którymi mamy duży problem, bo zarówno Urząd Miasta nie ma jakichkolwiek kojców, w którym możemy zabezpieczyć byt tym zwierzętom, natomiast my staramy się w domach tymczasowych, chociażby na chwileczkę te zwierzęta przytrzymać, tak aby znaleźć im dom, a przede wszystkim doprowadzić, odżywić ich.
Tomek, opowiedz nam o swojej pracy. Skąd taki pomysł?
Pomysł? To tak jakoś sam, samo przyszło, zastanawiałem się przez chwilę. Narysować, no i tak jakoś przyszło taki rysunek.